Pozycja półgardy, pilnujemy jego prawej ręki, żeby nie mógł zadawać ciosów. Gdy tylko chce zadać cios swoją lewą ręką, blokujemy. I teraz moje kolano jest tutaj bardzo ważne, ponieważ jeśli nie będzie tego kolana, nie będzie nam łatwo wejść do środka, tak? Zobaczcie, jeśli będę próbował wejść bez tego kolana, on od razu mnie zablokuje i położy na plecy, tak? Więc on zadaje cios, blokuję, podnoszę, za jego biodro, przemieniam nogi, rozciągam, wyciągam z kolana. W przypadku zapaśnika będzie mnie trzymał mocno, rozluźniam rękę jak tylko mogę, wyciągam, mam dobrą pozycję.